Witam, chciałbym Wam pokazać kilka ciekawych przystawek do szlifierki kątowej. Dwie szlifierki taśmowe, duża do, do większych elementów. Świetnie się sprawuje. Bardzo się przydaje tutaj regulacja obrotów. No, na najmniejszej. Całkiem przyzwoicie to działa. Mniejsza wersja do dokładniejszych detali. Posiada trzy różne końcówki do papieru ściernego. Montuje się tutaj w podobny sposób jak tamtą, przykręcając po prostu. Zaraz zamontuję, pokażę, jak to działa. Dodatkowe cieka- dodatkowo ciekawe tarcze do cięcia drewna. W zasadzie piła łańcuchowa na, na tarczy. I dwa dyski do zdzierania. Można nimi rzeźbić płaski i wypukły. Po montażu mniejsza szlifierka taśmowa wygląda w ten sposób. Tu mamy wejście na odciąg pyłu. O, zabezpieczenie zadziałało. Niestety tu mamy zamontowany większy silnik niż był oryginalnie, większy prąd bierze i po prostu przy obciążeniu mi się wyłącza w tej szlifierce, muszę to wymienić. Znowu. Tak to wygląda, bardzo ciekawy element. Wymienne końcówki.